Czujemy się częścią sąsiedzkiej społeczności Stogów i angażujemy się w jej życie, także poprzez pomoc potrzebującym. Szczerze rozumiemy wartości i misję Hospicjum Pomorze Dzieciom, a nasza współpraca rozpoczęła się już wcześniej. W tym czasie byliśmy między innymi partnerami dwóch ostatnich edycji Biegu Anioła. Teraz, chcąc kontynuować naszą pomoc, zdecydowaliśmy się wesprzeć pracowników i wolontariuszy w ich codziennej, niełatwej misji. Dlatego też dzisiaj przekazujemy w ich ręce kluczyki do samochodu marki Peugeot Partner, który, mamy nadzieję, ułatwi im dotarcie do najmłodszych pacjentów z całego Pomorza.
Hospicjum Pomorze Dzieciom to szczególne miejsce na mapie naszego Gdańska, które ma bardzo prostą misję. Skoro nie możemy dołożyć dni do życia naszych dzieci, robimy wszystko, żeby dokładać życia do każdego ich dnia. I firma Baltic Hub wpisała się w tę misję, zostawiła no, już niezmazywalny ślad na tej naszej drodze, pokazując przede wszystkim rodzinom, którzy zmagają się z chorobą dziecka, że nie są sami, że jest tak wiele ludzi z otwartymi sercami, która rozumie tę potrzebę i nade wszystko tą potrzebę właśnie, żeby dzieci mogły być w domu, a zespół medyczny mógł do nich dojeżdżać. To dla nas bardzo poruszający dzień, ponieważ Hospicjum Pomorze Dzieciom otrzymuje wielki dar. Samochód, który jest podstawowym narzędziem pracy zespołu do zadań specjalnych. To nim właśnie lekarze, pielęgniarki, fizjoterapeuci, psychologowie będą dojeżdżać do śmiertelnie chorych dzieci, które w promieniu stu kilometrów od Gdańska przebywają w swoich rodzinnych domach, właśnie po to, żeby na ostatni etap swojego życia być tam, gdzie czują się najlepiej. Jesteśmy bardzo wdzięczni, że ta y, inicjatywa rozwija się i też właśnie zespoły ludzi coraz więcej właśnie tych rozłożystych skrzydeł otula cały nasz zespół podopiecznych, y, dając tę pewność, że nie jesteśmy sami.